Witaj na seansie Body Reset. Body Reset to neurosensoryczny masaż falami dźwiękowymi. Masaż, który pozwala wejść w stan głębokiego relaksu, półsnu, gdzie obniża się częstotliwość fal mózgowych, tętno i temperatura ciała. Body Reset to forma harmonizacji ciała i umysłu przy użyciu fal dźwiękowych o różnych częstotliwościach. Fala dźwiękowa przenika przez całe ciało, zmienia napięcie powierzchniowe błon komórkowych, przez co ułatwia ich odżywianie i detoksykację. Seanse Body Reset odblokowują napięcia mięśni spowodowane silnym i długotrwałym stresem. Stymulują i harmonizują energetykę ciała. Tym samym uruchamiają procesy oczyszczania, przywracają spokój i klarowność myśli, zwiększają skupienie i kreatywność. W trakcie seansu skup się na jednym miejscu w ciele lub na swoim oddechu. Zapraszam na fascynującą podróż w głąb siebie.